Postanowiłem, że zagram 1 versus 1 z najlepszym graczem Faceit w Polsce. Gdybyśmy grali normalnie, to wiadomo, Adex by mnie rozwalił prawdopodobnie do zera. Ale w tym meczu postanowiłem odpalić cheaty, a Adex kompletnie o tym nie wiedział. Jazda, Adex, lecimy z tym. 1 na 1, słuchaj.
Dobra, okej, a teraz dobra, zasady. Wybieramy site? Będziesz wybierał site?
Tak, no i ja jestem jako Weśtero, no to mówię ci, na jaki side idziemy przykładowo, czy jaki ty sobie może wybierzesz i stary, lecimy, luźny 1 na 1, słuchajcie widzowie, gramy 1 na 1 z najlepszym graczem Faceit na świecie, tak?
A w Polsce, na świecie może niedługo.
No ale no niedługo na świecie, tak? W Polsce już.
No i co, na który site sobie pójdziesz teraz?
Na. <laughs> Mamy to!
Jak ty się tu przeszedł tak szybko?
No stary, no na shifcie sobie poszedłem, silverowa taktyka i jazda, no.
Nie, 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 dobra, dobra, coś jest nie tak. Nie, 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 nie. Nie wierzę w
Nie no, normalnie sobie przeszedłem, no o co ci chodzi, no.
Nie ma opcji, bo patrzyłem rampę, a z pałacu nie wyszedłeś tak szybko. To jest...
A! <laughs> Nie, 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 nie. Jest!
Oh!
<laughs> Jest, jest, mamy to, jedziemy dalej, jedziemy z tym dalej. No słuchaj, Adex, jak z takim siódmym levelem Faceit przegrasz, to będzie trochę wstyd, nie?
To prawda. Trzeba tutaj odbić.
Adex...
Dobra.
Dobra.
O, idealny palak, idealny nade. Co jest?
No ty tam jesteś.
Yeah.
A! Nie! <laughs> Nie, ty teraz masz starakacza. O kurde.
Zyglem, ale dobrze.
No teraz się zacznie, teraz się zacznie.
Wracamy. <laughs>
Nie! 99 Jezus, jak? Nie wierzę w to! To jest niewiarygodne, kurde, stary!
Wszystko wyliczone było.
Nie. Dobra, chodź może teraz na B. Zmienimy side, żeby troszkę różnorodności. Jezus święty! Ale mam już dwie rundy. Ja jestem zadowolony. Ja jestem zadowolony. To nie będzie, jak to się mówi, nie będzie wstydu.
No gdzie mogę być?
Nie wiem. <laughs> Straciłem kuchnię i cię nie ma.
Co jest? Nie, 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 nie. Ja nawet nie piknąłem.
Rękę widziałem.
Dobra, nie, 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 dobra. Nie wierzę w to. Ja już to nie wierzę.
No rękę widziałem, Adex, rękę widziałem.
Wiedziałem, że coś nie tak. Nie mogłeś <laughs> widzieć.
No mówię ci, że widziałem koniec ręki, no. No mówię ci, stary. Jak możesz mi nie wierzyć, no? No mówię ci.
Tak, coś wiem, ale nie mogę tego potwierdzić.
Stary, mówię ci, widziałem koniec ręki, tak? No wiesz, ja jestem silverem, no to gdzieś czasami po prostu, te wiesz, no coś się uda, nie?
Nie no. Nie wierzę, że to na raz plantowałeś.
No stary, Silver never fake. Pamiętaj, na niskich levelach nie ma fejkowania nigdy.
Ale dobra, dobra, okej. Jaki sajdzik?
Nie no, i na może teraz, to chodź na. A jakoś ci powiem szczerze, ja jestem Palace player, jakoś lubię bardziej ten side, kurde. Na B w ogóle nie wiem, ja chyba nigdy nie chodzę. Nie wiem jak na wyższych levelach, ale no na moim siódmym to rzadko na TB się chodzi.
No i gdzie ty strzelasz?
Nie wiem, sprawdzam miejscówki. Ja tak robię często, że sprawdzam, teraz drewno sprawdziłem. Zobaczysz sobie zresztą potem. O, dobra!
Ech, jaka kierownica, Boże święty. Nie no, ja się...
Powiem tak.
Nie wiem, rozumiem, nie mogę... Boję się podjąć duel, nie? Co się dzieje?
Zobacz, zobacz stary, jak na ciebie wpływam, no. O! Dobra. Nie! Ajajajajaj. A ty, Alex, powiedz mi, grałeś kiedyś mecz na Donka, tak?
Grałem, grałem. Nawet prób...
I co, wygrałeś?
Tak. Tak, jeden wygrałem, ale chyba ze trzy przegrałem.
Ej, to Adex, ale byłby wstyd, jak na Donka wygrałeś, a taki swistu by cię rozwalił, co?
No.
Oj, mam ci... A ty! A, nie, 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 kierownica! Jest!
Dole, nie wierzę w to. Nie mogę. Nie mogę, nie mogę.
Ej, widziałem cię na samym końcu!
No, tak trzeba, tak trzeba.
Kurde!
Za późno brałem takie taktyki. Trzeba przecież każdą pozycję mogę wykorzystać.
Ale słuchaj, no i tak 5 rund na razie to nie ma jakiejś tam lipy, nie?
To bardzo dobrze, no ja nie wiem, to...
Wiesz, ja stary na przykład, ja grałem na Bylka, co miał 3,5 tysiąca elo, to z nim wygrałem na 1 na 1, nie? No ja kiedyś, wiesz, ja jestem trochę stary dziadek, bo już nie te lata, ale generalnie kiedyś to naprawdę wygrywałem nawet turniej jakieś 1 na 1, nie? O!
Nie no, jak to nie jest kill?
No kurde, nie no, dobra. No to był pik godny mistrza, tak? No widzowie, słuchajcie, lecimy teraz na drugą połówkę, no.
Okej, co to jest? Halo. Co to jest za strzał pierwszy? Nie, to jest niemożliwe, no.
No ale stary, jak no, mówię ci, wszystko nagrywam i wszystko będziesz widział. To wszystko jest, wiesz, nic tu nie ma, nic tu nie ma, nie? Dobra, gdzie teraz? Mów.
Na A, na A. To musi być najlepszym siódmym levelem na świecie chyba.
Okej.
Przysięgam.
<laughs> Nie no, ja wiesz, siódmy level to tylko, tak mi się wydaje, że na papierze, nie?
Nie, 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 nie.
<laughs>
Co to jest? O, jeszcze raz A, dobra.
U! No, tu mnie zaskoczyłeś. Nawet ten instant molotow mi nie pomógł. Wow!
Nie,
Co? Stary, co ty zrobiłeś? O! Nie, dobra. No tu no chance, tu no chance, no nie było opcji.
kurwa, jedyna pozycja, której nie sprawdziłem. Nie, no to jest hit, to jest hit, to jest hit, to jest hit.
Mamy to, widzowie, mamy to! No kurwa! Ojej! Co to za... <laughs> Co ty robisz, stary? Co? O! <laughs> Dobra, ej. Może nie strzelam źle, ale taktycznie mnie, stary, tak rozjebałeś teraz, że to szok. No naprawdę, nie? Nie, ja totalnie, stary, zanim mi zeszło mleko, to ty już byłeś blisko mnie i nie byłem w stanie nic zrobić kompletnie. Gdzie teraz? O kurde! <laughs>
I
No dobra.
88. Za mało naboi. Ta MK, za mało naboi.
O, fleszyk z rampy! O, pam!
To jest niepojęte. Te serwery to jest wina. Muszę wybrać z listy, czego to jest wina.
No dobra, Adex, tak trochę nieciekawe się robi, nie?
No, nawet bardzo.
Oj! O! Jezus święty! Dobra, no tego to fajne wyjście, naprawdę, stary. To tego mnie musisz nauczyć.
Nie! Jak to się spaliłeś za 98 i nie zabiłeś jeszcze? Dobra.
Mamy to, widzowie, ale słuchajcie. Adex, muszę być z tobą szczery. Grałem na wallhacku.
No, wiedziałem, wiedziałem, to było niemożliwe. Po pierwsza runda, nie no, słuchaj.
Ale
Po tej rundzie, co w BAPsach strzeliłeś, zanim wyszedłem, nie ma opcji. Nie było opcji, że mogłeś widzieć mi rękę. Nie ma opcji takiej nawet.
nie wiedziałem, grałem na wallhacku, widzowie, przyznaję się, no ale stary. No musiałem jakoś to urozmaicić, no jesteś najlepszy w Polsce, kurde, no dostałbym ostre wciry, widzowie, musicie wbić do Adexa, ten film wyszedł świetnie z Adexem, jeszcze mamy zaplanowany naprawdę dużo rzeczy, fajnego kontentu, także zostawcie łapkę w górę, subika i musicie wbić do Adexa. <laughs>
Dokładnie. Dzięki za zaproszenie, bardzo było miło.
Mam nadzieję, że Adex mi wybaczy, trzymajcie się, cześć.
Darka.